P H U Rumet oferuje Państwu sprzedaży detalicznej i ratalnej elektronarzędzia firm Bosch i Celma, armaturę renomowanych firm zachodnich i krajowych, wykładziny podłogowe doskonałej jakości, drzwi harmonikowe, kabiny natryskowe, wanny, zlewozmywaki w pełnej gamie kolorów oraz osprzęt hydrauliczny. Wszystko na raty w firmie P H U Rumet, Rumia, ulica Paderewskiego jedenaście. Niko, przedstawiciel włoskiej firmy Ardo, oferuje sprzedaży hurtowej, detalicznej i ratalnej włoski sprzęt gospodarstwa domowego najnowszej generacji. Lodówki, zmywarki, pralki, pralkosuszarki, zmywarki kuchenne. Nowoczesne, funkcjonalne, niezawodne. U nas możesz nabyć absolutną nowość. Kuchenkę, piekarnik, zmywarkę, wszystko w jednym. P H U Niko, Rumia, ulica Roszczynialskiego cztery, telefon faks siedemdziesiąt jeden zero siedem osiemdziesiąt sześć. P H U Rumet oferuje Państwu sprzedaży detalicznej i ratalnej elektronarzędzia firm Bosch i Celma, armaturę renomowanych firm zachodnich i krajowych, wykładziny podłogowe doskonałej jakości, drzwi harmonikowe, kabiny natryskowe, wanny, zlewozmywaki w pełnej gamie kolorów oraz osprzęt hydrauliczny. Wszystko na raty w firmie P H U Rumet, Rumia, ulica Paderewskiego jedenaście.
Przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Niko w Rumi oferuje duży wybór sprzętu radiowo-telewizyjnego. Komputery, sprzęt oświetleniowy, kuchnie mikrofalowe, drobny sprzęt gospodarstwa domowego oraz pralki, lodówki i zamrażarki. Uwaga! Atrakcyjne ceny i super raty. Opłata manipulacyjna tylko dwa procent. Zapraszamy!
Niko, przedstawiciel włoskiej firmy Ardo, oferuje sprzedaży hurtowej, detalicznej i ratalnej włoski sprzęt gospodarstwa domowego najnowszej generacji. Lodówki, zmywarki, pralki, pralkosuszarki, zmywarki kuchenne. Nowoczesne, funkcjonalne, niezawodne. U nas możesz nabyć absolutną nowość. Kuchenkę, piekarnik, zmywarkę, wszystko w jednym. P H U Niko, Rumia, ulica Roszczynialskiego cztery, telefon faks siedemdziesiąt jeden zero siedem osiemdziesiąt sześć.
P H U Rumet oferuje Państwu w sprzedaży detalicznej i ratalnej elektronarzędzia firm Bosch i Celma, armaturę renomowanych firm zachodnich i krajowych, wykładziny podłogowe doskonałej jakości, drzwi harmonikowe, kabiny natryskowe, wanny, zlewozmywaki w pełnej gamie kolorów oraz osprzęt hydrauliczny. Wszystko na raty w firmie P H U Rumet, Rumia, ulica Paderewskiego jedenaście.
Przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Niko w Rumii oferuje duży wybór sprzętu radiowo-telewizyjnego. Komputery, sprzęt oświetleniowy, kuchnie mikrofalowe, drobny sprzęt gospodarstwa domowego oraz pralki, lodówki i zamrażarki. Uwaga! Atrakcyjne ceny i super raty. Opłata manipulacyjna tylko dwa procent. Zapraszamy!
Zamrażarki i zmywarki, magnetofony i telewizory. Hurt i detal. I wszystko na raty, bez żyrantów. Zapamiętaj, przedstawiciel włoskiej firmy Ardo. Niko to nowy styl w każdym domu. Rumia, ulica Roszczynialskiego cztery, telefon siedemdziesiąt jeden zero siedem osiemdziesiąt sześć.